W otwierającej scenie widzimy młodego mężczyznę, który budzi się w środku ponurego pokoju. Jest całkowicie nieświadomy tego, co się dzieje, gdzie jest i jak tu się znalazł. Szybko wstaje i zaczyna badać ściany, mając nadzieję znaleźć sposób na wyjście, lecz nie ma go. Pokój składa się jedynie z toalety i prysznica. Mężczyzna zaczyna panikować, uderzając w ściany i prosząc o wyjście, lecz jego głos pozostaje niesłyszany. Niedługo potem zauważa włączony komputer, na którym wyświetla się słowo „udostępnij”. Zaczyna wpisywać różne komendy, próbując otworzyć drzwi, lecz komputer uznaje je za nieprawidłowe. Prosi go ponownie o udostępnienie, a tym razem mężczyzna zgadza się. W odpowiedzi komputer zaczyna go nagrywać. Myśląc, że ktoś go obserwuje, zaczyna zadawać kilka pytań, lecz nie otrzymuje odpowiedzi. Następnie mężczyzna idzie skorzystać z toalety, lecz zdaje sobie sprawę, że nie ma wody, a umywalka również nie działa. W rezultacie pisze komendę „woda”, na co komputer odpowiada, że wynosi ona 5. Nie mogąc zrozumieć, kładzie się na podłodze czekać. W tym czasie przypadkowo ucieka mu gaz, za co zdobywa kilka punktów. Dzięki nim udaje mu się kupić trochę wody i wreszcie ugasić pragnienie. Po umyciu twarzy zdaje sobie sprawę, że jest to transmisja i że prawdziwi ludzie go oglądają. Mężczyzna zaczyna więc wydawać gazy, poruszając się absurdalnie po pokoju. Jednak nie zdobywa wystarczająco punktów, aby kupić jedzenie. W związku z tym próbuje kilku losowych komend i udaje mu się wyłączyć światła przed ponownym zaśnięciem. Chwilę później komputer piszczy, przypominając mu o ponownym udostępnieniu. Mężczyzna reaguje, opowiadając o trwającej sytuacji, zanim kieruje się pod prysznic. To przynosi mu kilka punktów, więc szybko zaczyna znów zachowywać się głupio. Po zdobyciu punktów zamawia trochę jedzenia, lecz ku jego rozczarowaniu otrzymuje miseczkę karmy dla psów. Mężczyzna postanawia się skarżyć i próbuje odesłać jedzenie, lecz jego wysiłki są daremne. Pozostaje mu więc tylko zjeść jedzenie i zachowywać się jak pies dla widzów. Jego zabawne zachowania przynoszą mu jeszcze więcej punktów, ale wciąż niewystarczających, aby kupić mu odpowiednie ubrania. Jego pierwsza próba daje mu damskie bielizna, ale mimo to używa jej do pozowania dla ekranu. Po kilku godzinach mężczyzna zaczyna płakać i zdesperowany idzie spać. Następnego dnia zbiera się w sobie i zaczyna robić wszystko, co w jego mocy, aby zabawić widzów. Wykonuje akrobacje, głupie tańce i spontaniczne myśli. Wkrótce udaje mu się zebrać wystarczająco punktów, aby kupić koszulkę, materac i lustro do toalety. Z czasem punkty gromadzą się, umożliwiając mu zakupić więcej rzeczy, takich jak ubrania, narzędzia do golenia, porządne jedzenie oraz trochę alkoholu. Ale pewnego dnia pije nadmiernie i rozbija monitor pustą butelką, powodując utratę zasilania w swoim pokoju. Po tym mężczyzna próbuje zdjąć monitor ze ściany i bada otwór na jedzenie, ale nie znajduje wyjścia. W szałach wściekłości uderza w monitor, ale kończy się tym, że rani swoją rękę. Wkrótce ma załamanie nerwowe i błaga o uwolnienie się.
Tracąc całą energię, przeprasza komputer za swoje irracjonalne zachowanie, błagając o jeszcze jedną szansę. Poziom desperacji osiąga szczyt, a mężczyzna kładzie się na podłodze, czekając na swoje przeznaczenie. W pewnym momencie komputer się włącza, a na ekranie pojawia się stary mężczyzna, aby go pozdrowić. Okazuje się, że stary mężczyzna także mieszka w tym samym rodzaju pokoju, ale ma dużo więcej rzeczy w porównaniu z naszym bohaterem. Wyjaśnia, że czasami występują awarie w systemie, ale kiedy osoba osiągnie pewien poziom, uzyskuje dostęp do wspólnej sieci. Oznacza to, że nasz bohater może teraz komunikować się z innymi więźniami takimi jak on. Mężczyzna początkowo sądzi, że stary mężczyzna pracuje dla nieznanych porywaczy, ale ten drugi mówi mu, że wszyscy obudzili się tam tak samo jak on, nie wiedząc jak czy dlaczego. Podczas gdy dwaj mężczyźni rozmawiają, dowiadujemy się, że stary mężczyzna nigdy się nie zamyka, skacze z jednego tematu na drugi bez zastanowienia. To jego niekończące się tyrady przynoszą mu wiele punktów. Jednak nasz bohater irytuje się tym. Pewnej nocy budzi się od kaszlu starszego mężczyzny i podchodzi do komputera, aby zapytać o jego samopoczucie. W tym czasie próbuje też kilku losowych komend i trafia na innych więźniów, z których każdy ma inne numery kanałów. Numer kanału naszego bohatera to 14, podczas gdy stary mężczyzna ma numer 73. Okazuje się, że są tam różne treści, takie jak lekcje gotowania, poradniki makijażu i tak dalej. Szczególnie nasz bohater skupia się na pięknej kobiecie, która uczy jogi. Z biegiem czasu 14 większość czasu spędza z 73, rozmawiając, dzieląc się posiłkami, a nawet ucząc się magii od niego. Wieczorem stary mężczyzna idzie spać, podczas gdy 14 łączy się z instruktorką jogi i przesyła jej kilka datków. Pewnego ranka 14 pracuje nad swoim nowym meblem, gdy 73 przychodzi porozmawiać z nim. Według starego mężczyzny nie mogą pozostać na jednym poziomie, bo widzowie przestaną ich kochać i nie będą płacić. Dlatego muszą rosnąć i szerzyć swoje treści. Względem jego rady 14 próbuje nowych gatunków, testuje stand-up comedy, treningi, gotowanie, śpiewanie i sztuczki magiczne. Wszystko to przyciąga nową publiczność, skutkując w zdobyciu większej ilości punktów. Postanawia użyć tych punktów, aby kupić 73 jakieś lekarstwo, ponieważ ciągle kaszle. Podczas zakupu 14 popełnia błąd i zamiast tego obserwuje pokój numer 11, kobiety, która aktualnie bierze prysznic. Jest wyraźnie wściekła na tak niedopuszczalne wtargnięcie i wyzywa go, oskarżając o porywactwo. Jednak 14 szybko wyjaśnia trwającą sytuację, twierdząc, że jest więźniem tak jak ona. Wtedy dołącza też 73, a 11 pyta ich o to, czy kiedykolwiek próbowali uciec. W odpowiedzi 14 dzieli się swoim wcześniejszym zachowaniem, które spowodowało, że został ukarany. Kobieta uważa, że nadal powinni analizować każdą informację, jaką mają, i znaleźć słaby punkt w systemie. Jednakże 73 mówi jej, że jest po prostu wyniosła i krzyczy na nią, zanim opuszcza rozmowę. Zdezorientowana, 11 zastanawia się, dlaczego zostali wybrani, ponieważ dziwne jest, że firma zapewniłaby mieszkanie i żywienie przypadkowym obcym. 14 odpowiada, że nie był nikim ważnym, ale tutaj dostał szansę na lepsze życie, bo teraz jest dla kogoś ważny.
Później 14 zaczyna małe przedstawienie z lalkami zrobionymi z skarpet. To bawi widzów i zostaje nagrodzony wieloma punktami. Pewnego pięknego ranka podarowuje 11 zasłonę do prysznica, ale to ją złości, ponieważ nie chce być traktowana z politowaniem. W kolejnych dniach 14 bawi widzów, ucząc ich rysować. Ale ponieważ sam jest beznadziejny w rysowaniu, lekcje są humorystyczne. W końcu zdobywa dużo punktów, które wykorzystuje, aby kupić sobie więcej mebli. Jednak kobieta nie może znieść już swojej sytuacji, więc sugeruje, że zaczną rewolucję. To wywołuje gorącą dyskusję między nimi trójką, ponieważ 14 i 73 są przekonani, że to tutaj dostali szansę na lepsze życie. Tego wieczoru stary człowiek zaczyna kaszleć bardziej dotkliwie niż zwykle, a nawet się na tym dusi. Ponadto nagle dostaje napadu i jego ciało zostaje sparaliżowane, z twarzą przygnięcioną do monitora. Wyczując pilną potrzebę, 14 apeluje do wszystkich subskrybentów o pomoc, podczas gdy 11 próbuje znaleźć użyteczną komendę na komputerze. W środku tego intensywnego momentu 11 przypadkowo wpisuje błędną komendę i w wyniku tego zaczynają wychodzić płomienie ze ścian. Para patrzy bezradnie, jak 73 i cały jego pokój zostają pochłonięci przez ogień, zanim ekran staje się czarny. Ta tragedia pozostawia ich załamanymi, więc przez kilka dni milczą, opłakując swoją stratę. Pewnego ranka 14 rozmawia z 11 i mówi jej, żeby nie obwiniała się, bo po prostu robiła wszystko, co w jej mocy, żeby pomóc starym mężczyźnie. W próbie rozweselenia jej, wykonuje kolejne przedstawienie z lalkami. Po chwili kobieta wyznaje, że chce się upić i prosi go, żeby jej towarzyszył. Wtedy zamawiają alkohol i zaczynają pić, wspominając swoje ostatnie wspomnienia wolności. W stanie upojenia alkoholowego zaczynają tańczyć, nawet gdy nie ma muzyki. Ostatecznie, ich chwile przechodzą w romantyczny obrót i używają swoich rąk, żeby sprawić sobie przyjemność, patrząc sobie w oczy. Następnego dnia, gdy rozmawiają dwie, 14 zgadza się z dawnym planem 11. Wszyscy współwięźniowie muszą się zjednoczyć i znaleźć słaby punkt w systemie, ponieważ śmierć starego mężczyzny dowodzi, że istnieją awarie. Na skutek tego, wchodzi na żywo i mówi widzom o tym, co się stało. Wskazuje na dziwne zjawiska w systemie, gdzie czasami pojawiają się nieznane funkcje i jeśli mogą wykorzystać te funkcje do hakowania, bunkier może się otworzyć. Niebawem instruktorka jogi 28 kontaktuje się z 14 i wyraża, że spodobała jej się jego przemowa. Po krótkiej rozmowie 28 idzie spać, podczas gdy 14 i 11 zaczynają sprawdzać inne kanały. Są szczęśliwi, że kilku współwięźniów wspiera ich w poszukiwaniu błędów. W następnej scenie 28 rozpoczyna swoją sesję jogi. W trakcie tego rozmawia z 14, mówiąc, że zyskał popularność, ponieważ sprawia, że ludzie się uśmiechają, co jest niewiarygodnie wartościowe. W miarę rozwijania się ich rozmowy, zaprasza go do udziału w jodze, na co ten się zgadza. Ale chwilę później 11 wtrąca się i prosi ich, aby zamiast rozmawiać, zaczęli pracować. Przez następne kilka dni 11 kontynuuje sprawdzanie innych kanałów, aby zbierać informacje o błędach. W końcu odkrywa kilka fajnych rzeczy, takich jak kontrolowanie systemu wentylacji, a nawet przesuwanie ścian.
Te odkrycia sprawiają, że zdaje sobie sprawę, że pokoje znajdują się w różnych odległościach. Postanawia więc stworzyć mapę tego miejsca i ją przekazać. Dzieli się swoim pomysłem z 14, ale ten nie jest tak podekscytowany jak wcześniej. Wydaje się, że 28 sprawiła, że zaczął myśleć, że szczęście jest bardzo ważne w tym, co robią. Wtedy mówi jej, że niektórzy ludzie są tu szczęśliwi, więc nie powinni burzyć ich radości. Jednakże 11 odrzuca jego argument i przystępuje do przycięcia włosów jako znaku buntu. Tego samego wieczoru 28 rozpoczyna swoją sesję jogi, ale to irytuje 11. W rezultacie konfrontuje ona instruktorkę jogi, twierdząc, że nocne transmisje są niegrzeczne, ponieważ uniemożliwiają innym zasypianie. Szybko zaczyna się kłótnia między dwiema kobietami, a 28 oskarża 11 o traktowanie innych blogerów jak swoich marionetek. Słysząc hałas, 14 wchodzi między nich, żeby ich zatrzymać. W tym momencie zaczyna ponownie widzieć punkt widzenia 11 i decyduje się coś zrobić. Wchodzi na żywo i prosi wszystkich innych blogerów, żeby przesłali mu jeden punkt. Tutaj dochodzi do awarii i jego punkty zaczynają szybko wzrastać. To wkurza instruktorkę jogi, która oskarża go o złodziejstwo. Kłótnia się zaostrza, a 11 powoduje deszcz w pokoju numer 28. W odwecie wpisuje komendę ciepło ich światła, co powoduje, że pokój numer 11 zapala się. Niedługo potem 11 zostaje pochłonięta przez płomienie, podobnie jak 73 wcześniej, przed tym jak jej ekran gaśnie. Na widok tego 14 pada na kolana i łamie się w płaczu. Ale wtedy nagle za nim niewytłumaczalnie otwiera się drzwi, odsłaniając jasny słoneczny dzień. W stanie niedowierzania idzie spojrzeć przez drzwi, kiedy monitor nagle piszczy. Wtedy wraca, żeby powiedzieć innym blogerom, że to zrobili. Jednak jego szczęście jest krótkotrwałe, ponieważ drzwi zamykają się ponownie, uwięziwszy go znów.